Mamy do czynienia z niezwykłym zjawiskiem.
Przy mikrofonie Borys Kozielski, witam serdecznie w 2023 roku. Tak jeszcze przez kilka dni będziemy się przyzwyczajać. Ja stosuję taką metodę, że po prostu często piszę tą datę, mimo że może nie trzeba by było, może wystarczyłoby napisać 7 stycznia, ale ja piszę 7 stycznia 2023 roku i wtedy szybko się oswajam z tą nową liczbą, która będzie bardzo ważna przez cały rok. Jeszcze wam nie składałem życzeń, więc wszystkiego najlepszego w tym nowym roku. To będzie bardzo, bardzo ciekawy rok dla podcastingu, szczególnie w Polsce. A dlaczego to będzie troszeczkę potem o tym, kiedy przejdę do statystyk i podsumowania 2022 roku. Natomiast na samym początku mam wielką przyjemność ogłosić szóstą edycję konkursu Podkaster Roku. Udaje nam się utrzymać, mimo że nie mamy żadnego finansowania i właściwie środkami własnymi ten konkurs realizujemy. No ale dzięki temu ten konkurs jest i gromadzi całą masę słuchaczy, którzy zgłaszają nominacje, którzy potem śledzą losy tego konkursu i są z nami podczas wręczenia nagród. Zgłoszenia do nominacji można dokonać poprzez formularz, do którego link znajduje się na stronie głównej konkursu pod adresem podcasty.info/podcaster 2022. Podcasty, jak wiecie, ja zawsze piszę przez K, a po slashu, po ukośniku podcaster 2022 jest pisane z dużej litery oczywiście. I tam można właśnie wejść na formularz, w którym trzeba wpisać, znaczy można nominować swojego ulubionego podcastera. Przypominam, że wybieramy podcastera, a nie podcast roku. W poprzednich edycjach, warto przypomnieć, tytułem podcastera roku wyróżnieni byli za 2017 rok Marek Jankowski, za 2018 rok Piotr Peszko i Małgorzata Zmaczyńska, za 2019 rok Krzysztof Jakubowski, Marcin Myszka i Joanna Okuniewska, za 2020 rok Dariusz Rosiak, za 2021 rok, w zeszłym roku, nagrodę otrzymała wyróżnienie Karolina Głowacka. No myślę, że wszystkie te nazwiska chyba ciągle coś znaczą w podcastingu w Polsce, no i to świadczy chyba o tym, że dobre były te nasze wybory.
Każdy zgłaszający musi podać imię i nazwisko podcastera oraz tytuł tworzonego przez niego podcastu lub numer katalogowy, który możecie znaleźć w katalogu na Podcasty Info. No i niezbędne jest też uzasadnienie nominacji. Dlaczego zgłaszacie tę osobę, a nie inną i co takiego wartościowego ta osoba dla podcastingu, czy w ogóle w podcastach wnosi. Zgłoszenia przyjmowane są do 31 stycznia 2023 roku. Jury konkursu składające się z laureatów poprzednich edycji, o których tutaj przed chwilką przeczytałem, ale oczywiście tylko te osoby, które zechcą wziąć udział w pracach jury, biorą udział i stanowią jury. Dodatkowo jest jeden członek organizatora, czyli ja jestem tym tutaj od strony organizatora członkiem jury i dobieramy też eksperta spoza podcastingu. No i to jury dokona wyboru laureatów do połowy lutego, a zwycięzców ogłosimy w marcu 2023 roku. No i zorganizujemy jakąś małą uroczystość wręczenia nagród. Raz udało nam się spotkać ze słuchaczami również, ale no niestety nie jest to łatwe, dlatego już od jakiegoś czasu po prostu ja nagrywam specjalną audycję z laureatami. Było ich po jednej osobie w ostatnich latach, w związku z czym nie było to trudne. Może będzie w tym roku więcej, nie wiem, nie przesądzam, to zależy od jury, ale może też uda nam się spotkać z tymi osobami tutaj w studiu. Przypominam po raz kolejny, że wybieramy podcastera, a nie podcast roku. No i zapraszamy do śledzenia postępów tego konkursu na stronie na Facebook, bo stworzona jest specjalna strona Podkaster 2022 roku. I może uda nam się też, to zależy od tego, czy będę miał na to siłę, czy ktoś się znajdzie do pomocy, może też w innych społecznościówkach uda nam się tam zaistnieć. Linki w opisie odcinka oczywiście. No i to wszystko na temat tego konkursu. Bardzo się cieszę, że możemy rozpocząć kolejną edycję tego niezależnego konkursu, niezależnego od dużych firm, niezależnego od jakichś dużych mediów. To w większości słuchacze grupy w ruchu Słucham Podcastów głosują, zgłaszają nominacje swoje, ale każdy oczywiście, każdy słuchacz podcastów ma prawo to zrobić i może dorzucić swoją cegiełkę.
Teraz warto byłoby zajrzeć w statystyki 2022 roku, ale zanim to zrobię, no to wypadałoby jednak najpierw podsumować grudzień 2022 roku. To szybko zrobię to podsumowanie, bo przejdziemy zaraz do tych statystyk za cały rok 2022. Nowych kanałów podcastu przybyło 60 w katalogu, a skasowanych jest 15. I w związku z tym, jak robiłem to podsumowanie, było w katalogu 7525 kanałów podcastów. Ale to wcale nie znaczy, że wszystkie one publikowały w grudniu, bo publikowało tylko 1637 kanałów w grudniu i opublikowały one 8102 odcinki, czyli o 96 więcej niż średnio w listopadzie 2022 roku. A częstotliwość to prawie 11 odcinków na godzinę, jeśli przeliczyć po prostu tę liczbę odcinków, które się ukazały w grudniu. No, tak jak może te cyfry, te liczby nie mówią o tym i nie na pierwszy rzut ucha nie słychać tego, ale to znowu mocno wyhamowało, bo już nie 300, nie 900 nowych więcej odcinków jest, tylko 96, więc to mocno wyhamowało. Też liczba kanałów, które publikują, się zmniejszyła. 1635, 1637, no to właściwie tyle samo, właściwie dwa różnice. No ale widać wyraźnie, że coś tutaj się dzieje, coś doszliśmy do jakiegoś takiej granicy, gdzie być może będzie się to bardziej stabilizować. Już z taką stabilizacją mieliśmy do czynienia w roku 2006, 2007, 2008, 2009, 10, 11, 12. Długo to trwało. Potem wyskoczyło w górę i 1000 podcastów rejestrowaliśmy w katalogu w 2019 roku pod koniec. No a dzisiaj mamy 7525, więc to się naprawdę bardzo, bardzo zmienia. No dobrze, to tyle, jeśli chodzi o statystyki grudnia. I teraz warto spojrzeć na cały rok 2022, porównując go oczywiście z poprzednimi latami. I na koniec roku, tak jak już mówiłem, jest w katalogu 7525 kanałów. Jest to o 666 kanałów więcej niż w zeszłym roku. Tak patrzę na te liczby, bo nie chcę się pomylić, albo tutaj się minusy zaczynają pojawiać. W każdym razie nadal jest przyrost, mimo dużej liczby skasowanych z katalogu w ciągu ostatniego roku kanałów, a to jest też znacząca liczba, jak podcasterzy wycofują się z podcastingu, bo aż 318 kanałów zostało skasowanych w ciągu roku 2022. I one kasowane są, muszę to przypomnieć, nie jeśli ktoś nie nadaje, jeśli podcast jest dostępny, odcinki są do odsłuchania, to on ciągle jest w katalogu. Natomiast jeśli już nie ma odcinków, nie prowadzą, nie ma kanału RSS, to Paweł, który tutaj pomaga mi informatycznie, zrobił taki mechanizm, że ja po prostu dostaję taką informację, że no, ten kanał ma błędy pobierania i nie można się połączyć z kanałem RSS, w związku z czym po 100 takich próbach, bo to co kilka dni, co kilka minut, nie wiem dokładnie jak to się odbywa, w każdym razie co jakiś czas próby są nawiązania takiego połączenia z tym RSS-em i jeśli 100 takich prób minie, no to znaczy, że ten kanał rzeczywiście już jest martwy. No i wtedy ja raz w miesiącu kasuję te kanały, które są właśnie mają powyżej 100 błędów wyświetlania. A czasem się zdarza, że po prostu taki kanał tylko przez chwilę nie działał, więc te 100 prób powinno wystarczyć, żeby on jak gdyby pojawił się na nowo w tych wynikach w katalogu na podcasty info. Także 318 kanałów zostało zlikwidowanych, w tym całkiem sporo na życzenie jednej z radiostacji, która no, zrobiła kanały RSS, opublikowała je, a potem jednak stwierdziła, że no, oni nie chcą, żeby to było widoczne w katalogu, że nie takie było ich zamierzenie, oni jednak chcą zrobić z tego zamkniętą platformę, tak żeby można było to monetyzować, żeby ludzie, którzy będą chcieli słuchać tych podcastów, żeby musieli zapłacić. Ja rozumiem, oczywiście każdy próbuje jak może różne, różne sposoby. Wydaje mi się, że do tej pory jest to jasne i oczywiste, że najbardziej otwarta dostępność do podcastów powoduje jak największą popularność, no bo jeśli zamykamy te podcasty w jakichś płatnych za paywallem, no to trudno w ogóle dowiedzieć się, co tam jest. Ale to jest oddzielny temat, być może uda mi się kiedyś go rozszerzyć z jakimś rozmówcą, którego uda mi się zaprosić do studia. Zobaczymy.
3312 kanałów opublikowało 89 346 odcinków w roku 2022. Czyli z tych 7525, które mamy w katalogu, połowa, czyli 3312, publikowało w ogóle odcinki w ciągu całego roku. A przypomnę, że w jednym z miesięcy, czyli w grudniu, 1637 kanałów tylko publikowało. No i było tutaj opublikowanych, w związku z tym mamy w katalogu 89 346 odcinków i to jest po raz pierwszy zdarzyło się, że jest ich mniej niż w poprzednim roku 2021, w którym było 92 163 odcinki. I tak samo mniej kanałów publikowało, bo w 2021 te odcinki, które możemy znaleźć, bo część jest skasowana oczywiście, ale te odcinki, które możemy znaleźć w katalogu za 2021 roku, to z tego wynika, że w 2021 roku publikowało 4049 kanałów, a w tym roku 3312. Więc to jest pierwsza taka znacząca zmiana tego wyhamowania, takiej profesjonalizacji, bo te odcinki pojawiają się bardzo regularnie w tej chwili, coraz bardziej regularnie. Wiele osób rezygnuje po dłuższym czasie produkcji swoich odcinków, no bo znaleźli inny sposób na swoje pasje, na to, żeby dzielić się tymi pasjami, ale jest też bardzo dużo takich podcastów, które niezależnie od tego, że nie mają finansowania, niezależnie od tego, że mają bardzo małą liczbę słuchaczy, tworzą dalej, bo tworzą w niszach, które z natury rzeczy nie mogą generować dużych liczb słuchaczy oczywiście. Dlatego te słupki słuchalności wydają mi się zupełnie nieadekwatne do tego, przynajmniej tego wpływu podcastów na świat słuchaczy i że tutaj naprawdę nie wystarczy sama liczba słuchaczy, chociaż oczywiście reklamodawcy chcą docierać do jak największych liczb odbiorców i wydaje im się, że to jest najlepsza metoda, a mi się wydaje, że jednak że to dobrze, że te niszowe sprawy, które być może docierają do ludzi, którzy mają naprawdę wielkie znaczenie dla historii, dla przyszłości świata, ogólnie rzecz biorąc, że tam się nie wpychają reklamy, bo dzięki temu możemy spokojnie docierać do treści, które bezpośrednio są przekazywane przez przez podcasterów, te wartościowe, które dla nas są wartościowe jako słuchaczy. No i nie zapominajcie o tym, że bez finansowania taki podcast długo się nie utrzyma, że bez wsparcia od strony słuchaczy, niekoniecznie finansowego, ale nawet dobrego słowa, po prostu jeśli nie będziecie karmić swojego podcastera dobrym słowem przynajmniej, no to on po prostu uschnie. <laughs> A jak uschnie, to jego podcast po prostu przestanie być. I to stanie się z dnia na dzień i nie będzie powrotu, nie będzie, o kurczę, to dobra, to ja ci teraz, no, szkoda, że twój podcast, bo taki fajny był, to już za późno, to już będzie za późno. Trzeba to robić w momencie, kiedy słuchacie podcastu. Skoro go słuchacie, drodzy słuchacze, to znaczy, że przynosi wam jakąś wartość. Musicie tą wartość oddać, bo jeśli tego nie zrobicie, to on uschnie. To tak jakbyście patrzyli na kwiatek, niech on sobie u mnie stoi na oknie, ale jak nie będziecie go podlewać, to on po prostu uschnie i to się może zdarzyć bardzo szybko i już wtedy nie da się go odratować. <laughs> Więc podlewajcie te roślinki, dbajcie o swoich podcasterów, wspierajcie ich finansowo, wspierajcie ich dobrym słowem, bo to naprawdę jest dla nich paliwo i nie tylko jeśli chodzi o pieniądze. Tak jak mówiłem, to trzeba dobrego słowa również używać. Ja dostaję od swoich słuchaczy taki odzew i jest on naprawdę bardzo wartościowy. Także to jest i to napędza mnie do tworzenia kolejnych odcinków, więc nie zapominajcie o tym, to jest bardzo ważne i żeby utrzymać te treści, których chcecie słuchać przecież, prawda? No to dla was są te treści. W katalogu dostępnych jest 89 488 odcinków podcastów, czyli o 2897 mniej niż w 2020 roku. To już właśnie o tym mówiłem i po raz pierwszy ta liczba właśnie jest mniejsza w tym roku niż w poprzednim. Coś się tutaj będzie działo chyba. A co się będzie działo? No to będziemy śledzić oczywiście. No, sygnał odjazdu, już będę kończył. Dzisiaj nie mam dla was wiadomości z rynku podcastowego. Wybaczcie, nie miałem czasu na to, żeby pospisywać i zgromadzić to wszystko. U mnie też w życiu podcastowym dużo się dzieje. Tworzę nowe podcasty, zajmuję się też nauką XXI wieku bardziej dokładnie i szczegółowo. W tym miesiącu wyjeżdżam za granicę też nagrywać podcasty, co będzie dla mnie niezwykłą przygodą. Zawsze o tym marzyłem, żeby nagrywać podcasty również za granicą, z Polakami za granicą. I to mi się realizuje w tym roku. No i cóż, słucha nas dużo podcasterów, więc życzę wam, żebyście też mogli realizować te swoje plany, żeby nic was nie ograniczało i żebyście mieli wolność wyboru tematów, rozmówców i żeby po prostu podcasting dawał wam wolność w realizowaniu swoich pasji. A słuchaczom życzę, żeby doceniali twórczość podcasterów, których słuchają i żeby przełożyli to na jakiś rodzaj wsparcia, niekoniecznie finansowego, chociaż wsparcie finansowe na pewno każdemu podcasterowi nie zaszkodzi, tylko może pomóc. A jest to taki wyraz na prawdziwej wartości, bo jeśli mówimy, przekazujemy dobre słowo, no to oczywiście jest bardzo wartościowe, natomiast jeśli przekazujemy oprócz dobrego słowa również pieniądze, no to już świadczy o tym, że naprawdę to są dla słuchacza wartościowe rzeczy i chcę, żeby one istniały dalej. Także życzę wam, drodzy słuchacze, żebyście nie zapominali o podcasterach, żebyście ich doceniali i żebyście wysyłali im dowody na to, że pamiętacie o tych podcasterach. Ja nazywam się Borys Kozielski i dziękuję za uwagę. Można się ze mną skontaktować pod adresem boryskozielski@gmail.com. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia. Jeszcze tylko chwilkę zajmę, bo to Bartosz Klimaszewski ten utwór nagrał. I bardzo dziękuję Bartoszowi za to, że udostępnił go dla mojej audycji, a możecie go znaleźć oczywiście na Spotify.
Audycję sponsoruje Fundacja Otwórz się, która wspiera rozwój podcastingu w Polsce.